Dobry wieczór, kochani, z tej strony Pisces Tarot. Dawno już mnie tu znowu nie było, więc troszeczkę się poprawiam i działam teraz z filmikami do przodu. Dzisiaj do Was przychodzę z takim, powiem szczerze, że mam nadzieję, że Wam się spodoba ten temat. A no więc, co czuję, co zamierza. Czytanie będzie bezterminowe od dzisiaj. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. I powiem Wam tak, mam już tu przygotowane trzy grupeczki kart. Muszę Wam tak pokazać, bo inaczej nie dam rady, bo na razie wiecie, jak to u mnie jest. A no więc tak, grupa pierwsza Księżyc, grupa druga Mag i grupa trzecia dwójka kielichów. Widzicie, jeszcze się zastanawiałam. Więc to tak to będzie wyglądało. Mag ten, żebym ja pamiętała, sobie położę już na boczku. Zacznę może od grupy pierwszej, czyli Księżyc. Karty będę dokładać teraz. No i patrzymy, co on czuje, co zamierza, co myśli, co zamierza, myśli. Ok. Zobaczymy, dziewczyny, jak to tam będzie wyglądało tych naszych panów. No to lecimy, co w głowie. Dobra. Nie wiem, czy ja się teraz tu zmieszczę. Co w sercu? No i zamiary. Wiecie co? Czwórka buław, dwójka kielichów, as i siła oraz czwórka kielichów. Ohoho. Dobra, dziewczyny.
A czekajcie, zaraz Wam tak tylko na chwilę pokażę karty. No dobra dziewczyny, no to już Wam pokazuję. Zobaczcie, jak te karty wyglądają. No powiem Wam, że to tak troszeczkę no kiepsko. W głowie tu zobaczcie, jakie to jest cierpienie, jaki to jest ból. Tu będzie wybór między dwoma osobami. On by nie chciałby tak naprawdę was skrzywdzić. On tutaj widzę, że no dużo cierpienia, dużo bólu, jest takie jak gdyby zastanawianie się, w którą stronę pójść. Trochę tutaj będzie takiej trochę medytacji nad sobą. Może być rozpad po prostu już waszego związku i on już dalej w to nie będzie chciał pójść. No po prostu zobaczcie, tu będzie jakaś sprawiedliwość. No i co? Nasz diabełek się pojawił, tak? Tu będzie pan do oczyszczenia, więc zapraszam serdecznie dziewczyny, jeżeli wybrałyście grupę pierwszą, więc coś tam podziałamy. Tutaj widzę jeszcze, ojejku, żeby mi się to tak nie potekowały te karty. No będzie tu chciał jakiejś sprawiedliwości, tak? Będzie chciał wywalczyć sobie, żebyście wy tutaj w tej Królowie Mieczy też będziecie walczyć, bo będą walki między wami, będziecie się tutaj, no niestety, ale przytykać między sobą. Więc to tak grupa pierwsza będzie miała, no niestety. Tu pan sobie wymyślił, że będzie się, no niestety, troszeczkę no zagłębiać w to uczucie, no ale no niestety tu coś poszło nie tak. Tu było jakieś bardzo, bardzo ciężkie, no ale on tu już tutaj w kole fortuny będzie się przebudzał, będzie już przepięknie sobie tutaj sobie poradzi. I teraz tak czekajcie, żebym ja dobrze chwyciła teraz telefon, oj, bo zasłonię telefon. Dobra, trochę z ręki, trochę z tak będę Wam pokazywać. Zobaczcie, tu w tle mamy czwórkę. On potem będzie taki troszeczkę spokojniejszy i będzie tutaj chciał coś bardziej osiągnąć, bo on będzie miał swoją tą siłę, tak? Czyli no tutaj no będzie się po prostu się przebudzał się z tego cierpienia i tak dalej. No ale potem, no niestety w tej czwórce kielichów, no niestety tu jest ból, tu jest dalej takie oziębłe podejście razem z tą piątką. Tutaj dalej kielichów, tak samo sobie, czekajcie, bo mi się karty odwróciły. Więc no tutaj będzie taka trochę niefajna sytuacja. Może z Wami rozmawiać, może być wszystko pięknie, ładnie, ale no niestety No i on przyjdzie jako ten król, tak, z kielichem, ale nie wiadomo z jakim kielichem, tak? Więc grupa pierwsza, no nie za bardzo fajnie. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Dawajcie kciuki, dajcie subskrypcję, jeżeli możecie. Rozwijajmy razem ten kanał, bo naprawdę bardzo mi zależy, żeby tutaj, żebyście znaleźli sobie coś dla siebie. No i dziękuję grupie pierwszej. Do zobaczenia, pa, pa, na razie. No i zapraszam grupę drugą, czyli Mak. Kto wybrał, proszę. Pięknie idzie Mak, spełnienie marzeń. No i zobaczymy, moje drogie, co on tam ma w sercu, co myśli i co zamierza. Co on tam w sercu, co zamierza. No, powiem Wam, że już grupa druga już mi się bardziej podoba. No i proszę, druga grupa. Widzicie, jak pięknie. Tu jest uczucie, jest jakieś zobowiązanie, będzie spełnienie marzeń. Słuchajcie, dziewczyny, no ja tu widzę tego pana bardzo dobrze, słuchajcie, nawet. Przepraszam, że zasłoniłam palcem. Jeżeli chodzi, co ma w sercu, zobaczcie, jakie piękne karty. Chociaż tutaj jeszcze on tak troszeczkę będzie się tutaj czekajcie, w tej siódemce buław będzie się troszeczkę też zastanawiał, czy wy to wy, ale z tych kart wynika, że będzie bardzo dobrze. I tutaj jeszcze, odsłonię, żebyście widziały, w Asie Pentakli też macie spełnienie marzeń, świat go wzywa, Was też. W zamiarach, no tutaj troszeczkę też na początku będzie takim właśnie królem mieczy i będzie szedł po swoje, ale będzie tutaj no musiał troszeczkę ciężko popracować nad sobą. Bodajże, że pójdzie w pracę, pójdzie w pracę. No i oczywiście będzie w tych dwóch energiach na przemian. Raz to, raz to. A tutaj co mamy? No zobaczcie, sprawiedliwość i macie z góry opiekę. Bardzo fajnie. Czekajcie, może tak sobie zobaczyła. No, tak. O, tu będzie Pan jeszcze doświadczenie życiowe brał, tak. Szóstka pentakli.
Spełnienie, no i troszeczkę też będzie trochę bólu. Oj, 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 grupa druga, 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 coś tutaj. Nasz pan, powiem szczerze, no, będziecie musiało się, mówię, czy nie zastanowić, ale bardziej przemyśleć, czy to będzie to na całe życie. No i witam grupę trzecią, Dwójka kielichów. Trochę bym chciała, żeby ten film troszeczkę był króciutki, żebyśmy, przepraszam, dali sobie radę. A propos właśnie tego rozkładu. Tak. Grupa trzecia. Co myśli, co czuje, jakie ma zamiary. Znowu problemy techniczne. Co czuje, co myśli grupa trzecia. Zobaczmy, co tu nam się, co w sercu i co w zamiarach. Grupa trzecia. Tu pan będzie miał niestety nowy początek. Na to wychodzi. Niestety. Czekajcie, sobie jeszcze poukładam te karty. Zaraz Wam zrobię rzut. Tak musimy sobie radzić. Te karty sobie rzucę, żeby był porządek. Tak, moi drodzy. No i kochaniutkie, widzicie to, co ja. Tu też, no już mi się telefon, słuchajcie, powoli przegrzewa i teraz, no, widzicie to, co ja. Jeżeli chodzi, co ma w głowie, no, w głowie, no, powrót do przeszłości. Tu by chciał pan założyć rodzinę, oczywiście w dziesiątce kielichów. Wy jesteście tą królową buławową, macie teraz taką energię. Co ma w sercu, no zobaczcie, no powroty do przeszłości, do przeszłości. Może ewentualnie by chciał jakiegoś tutaj stałego związku, ślubu, spełnienia marzeń. A jeżeli chodzi o jego zamiar, to zobaczcie, no trochę nieciekawie tu końcówka będzie, no taka właśnie trochę melancholijna, ale on będzie miał tą siłę i myślę, że razem jak tam będziecie działać, to dacie radę, chociaż on, mówię, tutaj będzie w energii niestety pustelnika.
Moi drodzy, więc ja życzę Wam wszystkiego dobrego. Życzę Wam spokojnej nocy. Słuchajcie, jeżeli Wam filmik się podobał, to dajcie lajki, subskrybujcie, komentujcie, dajcie znać, jak z Wami rezonowało. I na razie.